Makijaż moimi ulubionymi nowościami od Golden Rose. Zaczynamy już od, sądzę, że kultowego podkładu, czyli Matte Perfection. Jest to podkład długotrwały i ma niesamowite krycie, a przy okazji jest dostępna bardzo szeroka gama kolorystyczna. Następnie kremowe konturowanie. Doskonale wiecie, że nie wyobrażam sobie mojego makijażu bez kremowego konturowania i tutaj mam dla Was swatche, abyście mogli dobrać sobie idealny bronzer do swojej karnacji. Następnie bardzo, ale to bardzo przypadły mi do gustu podwójne róże do policzków z serii Iconic Blush Duo i osobiście polecam wersję kolorystyczną zero pięć Warm Pearl. Przepięknie rozświetla policzki. Cały makijaż oczywiście rozcieram najnowszą, jaśniejszą wersją kolorystyczną pudru Nude Look, a żeby jeszcze bardziej podkreślić glow, to oczywiście wjeżdżają rozświetlacze metaliczne duo So Glow sto jeden Starlight. A na sam koniec nakładam żelową pomadkę do ust Miracle Lips w odcieniu sto trzy Natural Pink i kolor tej oraz innych pomadek z tej serii jest zależny od naszego pH ust. I tak prezentuje się mój szybki, dzienny makijaż przy użyciu nowości oraz bestsellerów od Golden Rose. Dajcie znać w komentarzach, które produkty najbardziej Was zainteresowały.